Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym y, odcinku i dzisiaj pokażę wam moje konto w Clash Royale, co się zmieniło i pogramy trochę dwa na dwa. Tak więc, tak. Y, mam tutaj, mam aktualnie dziewiąty level, prawie dziesiąty, otworzymy sobie skrzynkę. Pójdziemy do sklepu zobaczyć, co tam jest ciekawego. Arrowsy. No i tak, do klanu możecie dołączyć, to jest klan Legia. I fajnie mi się na razie w nim gra, tutaj trady. Ogólnie w Warze mamy tysiąc trzysta puszek. Yy, ja w tym Warze nie brałem akurat yy, udziału. I tutaj mamy New Game Mode, chyba za chwilę startuje. I o ile widzę, to... Aha. Coś problemy z internetem są. Dobrze, jeszcze raz. Yy, o, o ile widzę, to jest, są tu tokeny i to jest praktyka. Dlatego na pewno będzie walczyć o legendarny token. A to jest już... To jest już yy, ten challenge. Na pewno praktykę sobie ukończę, tylko że teraz pokażę wam moje wszystkie karty. To tak. Jest to, no, to są takie mniej interesujące. Nowym jest Earthquake, ostatnio został dodany. Wallbreakerów ostatnio dropnąłem. No i moje legendy to Log, Royal Ghost na dziewiątym levelu wszystkie. Inferno Dragon, ostatnio mi dropnął Lumberjack i Lava Hound już miałem. Yy, takich co nie mam, ale chciałbym mieć, to bardzo jest Mega Knight. No i też by było fajna Princeska i Ace Wizard. No bandytki bym się nie powstydził też. No to tak. Yy, może zaraz zagramy sobie moim deckiem. Stworzymy nowy deck. Tak, yy, będzie w nim Lumberjack, Balon. Yy, zamiast minionowej hordy może być minionki. Na jedenastym levelu w ogóle pokażę wam pięćdziesiąt tysięcy expa kosztuje następny upgrade. Dlatego lubię nimi grać. Valkyria Tesla może być. Mi, zamiast Mirrora musi być Knight. Zamiast Elixir Korektora jakiś spell. Może w sumie zapał ulepszymy na ósmy level.
Yy, a, a Rage'a, yy, zamiast Rage'a weźmiemy może jakąś tanią, dobrą rzecz. Yy, gdzie to jest? Wallbreakerów. Ostatnio w ogóle nimi nie grałem. Tylko sobie ich ulepszymy. Knighta tak samo. I możemy zagrać jeden meczek. Quick match na tym. Ogólnie będzie to krótki odcinek, ale dzisiaj pojawi się jeszcze jeden z Let's Play Rayman y, Adventures. Będziemy tam robić kolejną przygodę. A teraz pogramy sobie w Clash Royale. Tutaj princeską damy, żeby rozpykała. Kurczę, batsy. Szybko zapować je. Chociaż bomba tam doleciała. Dobrze, już widać, że kolega tutaj nie ogarnia zbytnio. Ci wallbreakerzy niech pójdą na dom szybko. Się wysadzi. Yy, minionowa horda, damy tu Teslę. Tutaj. Yy, przepraszam za Messengera. Ale teraz gram. No mówiłem, dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek. No słabo nam idzie, Poisona dobrego mają. Dobrze, to może wypróbujemy Lumberjacka. Jestem ciekaw, jak on walczy. On jest strasznie szybki, bo pije tego swojego rage'a. Puścilibyśmy tutaj minionki do wspomagania się. Ten Lumberjack raczej dużo nie zdziała z takim pushem. Jeszcze na rage'u. Dobra, nasza jest wieża już. To widać, nie skontrują jej. Teraz tylko zapujemy ich. Tutaj minionki trochę dały radę. Idziemy po kolejną wieżyczkę wallbreakerami. Oni nam na razie żadnej wieży nie zniszczyli, tylko może być spoko. I o nie, mają Nightwitchkę. Yy, Knighta tu dam, żeby bronił się przed Nightwitchą, bo ogólnie Nightwitchka nie ma szans z Knightem. Dobrze, idzie tam nawet dobry push. My tu postawimy chyba Teslę, żeby lekko skontrować ten, ten. No ten Earthquake, no ten push zatrzymali. Źle, to jest ten gracz, co ja z nim gram, nie jest zbytnio... O, Boże. Postawił mi się tu Lumberjack najgorzej. Ale możemy jeszcze coś zdziałać. O ile oczywiście nie pójdzie na nas push. E, witajcie po cięciu. E, nabijemy sobie teraz Crown Chesta. Tamtą rundę wygrałem, bo tu mi się chest otwiera. No i ogólnie to nie mogę się doczekać tego, bo to jest legendarny token. Będę mógł się w klanie pewnie z kimś wymienić. E, zobaczymy, jakie tu trade'y są na legendy. O ile są w ogóle na legendy.
Log za princeskę. Całkiem dobry. Log za bandytkę. Też dobry, ale nie wiem, czy loga bym chciał sobie wymieniać. Log jest dobry, ale może ktoś da jeszcze inny trade'ik. To zagramy ostatnie dwa na dwa, żeby nabić sobie Crown Chesta. O, gram z kimś, kogo, kogo już znam. Oni są chyba przyjaciółmi, w sensie mogę tak spekulować o Raskalsy, nie lubię Raskalsów. I ten gnom, co strzela. Ale nas ładnie skontrol... Kontrol... Chociaż w sumie obiliśmy im mocno wieżę, a oni nam niezbyt mocno. I tak będą lecieli na, na, na tą wieżę. Archerki ładnie gość postawił. Dobra, zaraz pójdzie balon, ale na tą drugą wieżę, bo tą chyba teraz bardziej bronią. A jak się skapną, że mają balona. Zapuję wieżę. Poszła wieża. Się bić. Się walić. Szybkie taktyczne minionki, żeby ten Rascals Giant. Ogólnie to Rascalsy są nawet spoko. Kurczę, chyba się wymienię za bandytkę, jak będę miał tego tokena już. Yy, opłaca nam się atakować teraz główną wieżę. Bo ostro zbiliśmy. Kurczę, no nie wiem co teraz zrobić. Chyba Teslę postawić w najgorszym przypadku. Zniszczyli nam też wieżę i ładnie atakują tymi goblinami. Musimy się bronić, tylko czym? Ja nie wiem czym. Yy. Kto używa w ogóle jeszcze tej śnieżki? O Boże, jak zlamiłem tego zapa. Ten zap był totalnie nie, niedobry. Dobrze, niszczymy im tą drugą wieżę. Z tego powodu, że nie, nie będzie się opłacało już. Chyba że opłaci mi się walnąć tutaj balona. Nie, my to przegramy. Jak my się przed tym nie obronimy. My tą rundę aktualnie przegraliśmy. Ta gra jest spisana na straty.
No chyba, że walniemy jakimś kombem ostrym. Szybko, breakerzy. Kurczę, przegraliśmy na jeden punkt. No nic. Tak więc ja już będę y, kończył. Y, lajkujcie, subujcie, oceniajcie i y, dzisiaj nie będzie tego odcinka z, Rayman, z Let's Play Rayman Adventures, ponieważ y, będzie jutro, bo wrzucam jeden odcinek co tydzień, codziennie, więc do zobaczenia i